Kurwa, ale pięć ludzi mi brakuje, żeby podnieść poziom farmy. Kurwa, Ukraińców zatrudnię zaraz.
Najlepiej.
Najgorzej.
Najtaniej.
Ale to było tak rasistowskie.
Oj, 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 oj.
Dobra, to jakieś magii znalazłem.
Ja ci mogę dać. Sześć magów mam, więc ja ci tak trzy mogę dać lekko.
Ja tu Dobra, to jakaś skrzynka jest, wiesz? To już są...
A, no jeszcze gdzieś był ten arsenał, nie?
Cash chopper?
Ale to tam na dole. A jest skrzynka. No arsenał był tam na dole.
Not the default one, you have to
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
buy to get daughters or dars.
Watch out, watch out. Ja pierdolę.
What the hell?
Widziałeś chłopa, jak wyleciał?
Nie.
A dorzucisz tam w ogóle, czy za daleko?
Ja nie dorzucę.
Bo jak coś, to może bliżej.
Spokojnie, spokojnie.
O kurwa,
O cholera!
Mogliśmy kamerować, Kurwa, czemu, tak, czemu nikt nie wpadł na ten pomysł?
Nieźle!
Dobra, ale
Ja naciskam ryj, jego nie ma. Lejcie git.
Ja już się nie mogę doczekać, aż Zoe będziesz rozpierdzielał. Już ją jechał, kurde, kamienistą knagą.
Dokładnie tak.
Dobra, zaraz wbijam ról trzy, cztery, Zoe.
Jezu, jest takie coś? Aż sprawdzę.
Kurwa.
Kurwa, stary, na sto procent.
Czego nie ma?
sto pięćdziesiąt. Myślę, że nawet z Yumi byś znalazł.
A, już już szukałem.
Gdzieś kastek jest!
Czogat.
Czekaj, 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 czy mógłbyś powtórzyć to, co chwilę temu powiedziałem?
<laughs> Ja?
Jest! Bo nie wiem, czy dobrze słyszałem, a chciałbym jednak
E, kurwa, z was, zna się wa... Któryś się z wa... Wejdę jeszcze raz. Siema.
Siema.
Wej... <laughs> Siema. Czy zna się któryś z was na rzeczach do gastronomii?
Spalony? Okej.
Spalony, ale...
Fajnie, że tam Eto tak zapierdziela, a Gierka tak, dobra, masz do Cruyffa na spalonym.
A Cruyffie główka, chuj wam w dupę, kurwa, robię.
Ja nie będę główek robił, więc nie kurwa.
Tam kurwa było.
R K O from nowhere.
R K O!
Ja nie mogę.
Kurwa, ile ty masz tam
Jednak jest.
Kurwa, ale mi sterczy, panowie, chyba muszę zwalić ze dwóch.
Że mam strzał jeszcze to, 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 o kurwa. Dobra, sorry.
Proszę stream. Ała, ale mnie gardło boli, o kurwa.
Jezu, przepraszam.
Ciekawe czemu, wink wink.
E, dlaczego? Bo nie wsadziłeś fiuta.
Mądre słowa. To powiedział tak, że ja aż się wzruszyłem, panowie.
Bo nie wsadziłeś fiuta.
Proste. Proste pytanie, prosta odpowiedź, nie? Kuba, e.
Gdzie widzisz problem, ziomuś?
Kurwa, no.
Nic ważnego nie straciliśmy.
Panowie, przechodzimy pod ich wieżę.
Wolfi, ee...
Tak, proszę pana.
To nie było miłe.
Przeproś.
Kupuję kurwa buty jedynki przez ciebie. Sprawiłeś mi przykrość, kurwa, tym co powiedziałeś, rozumiesz?
Ale kto?
Ty!
Nie, nie, kto kurwa pytał?
Kurwa, mądry jesteś?
No nie wiedziałem, że da się tak nabrać, no.
O kurwa.
Fajnie.
Niezły tauncik.
Nie, na przykład jest armia, jak, zro jak zrobić, żeby... <laughs> Jak zrobić, żeby ona zaginęła, żeby ona mi od razu...
Co jest
Co jest lepsze?
No nie, no nie, no nie da się, no nie da się.
Nie,
No,
Nie, no nie da się z nami rozmawiać, to coś w tym jest.
Nie da się, no.
Nie, nie możesz zapytać.
no jak zrobić, żeby ta No jak zamkniesz mordę, to zapytam, kurwa, fiucie jebany.
Nie pytaj.
Jak, jak zrobić?
A co jest lepsze?
On czaruje miotłę, ale jak, słuchaj, jak zrobić?
Czaruje miotłę?
Kurwa, Jak z...
Nie dadzą mu.
Jak robić kiełbasę?
Ja ci powiem, robisz tak. Otwierasz buzię i robisz tak. Au.
Fantom. No bo rzuca przedmiotami, chyba tylko fantoma Tak robią.
Dobra. Książkę pójdę sprawdzić. Dwa razy nie będzie chęciło. Kurwa!
Ona ci drzwi zamknęła, nie ja.
Wiem.
I to klikerze.
Gry... Po prostu biegnij, nie zatrzymaj się.
Jeszcze żyję. Nie mogę biec. Nie, po mnie chyba. Słyszę ją za mną. Nie, kurwa.
Ace! Ace!
Ej!
Ja w pożyczonych...
Ej!
Gringer, proszę zademonstrować, jak się robi ej.
Ej!
Za dużo legosów, stary.
Było zajebiście, polecam.
Cieka.
Pantera chyba wybuchła.
A nie, jest git, dobra. Prawo flankowaliśmy ich, kurwa.
E, w lesie był, kurwa.
Chuj, zajebał mnie gdzieś z lewej.
O kurwa!
Nie, nie widziałem.
Jak drogi spierdala! <laughs> Ja pierdolę.
Ja to pierdola, kurwa jebana no. Czemu mnie z tej gry, kurwa mać, nie chcą wypuścić. No naprawdę, Riot, why are you kurwa doing this?
Nie spodziewałem się tego.
Akurat to jest na spięcie, to szybki kapeć.
Dobra.
Foucarville was the northernmost village of the entire landing area for the invasion and had to be captured in order to prevent a German counterattack coming from the north, from Cherbourg. Meanwhile, the second Battalion of the five hundred second under Lieutenant Colonel Stephen Chapuis would secure a German coastal artillery battery in front of the village of Saint-Martin de Varreville, directly off Causeway Exit three.
Your night, night. All night.
Jak to wygląda w ogóle?
Trzeba się ustawić ładnie, żeby ich tak nie spawn campić, ale zabijać tych wyjeżdżających z spawna gdzieś tutaj właśnie.
O kurwa! Widziałem go.